Życie jest szansą. Schwyć ją.
Życie jest pięknem, podziwiaj je.
Życie jest błogosławieństwem, kosztuj go.
Życie jest marzeniem, urzeczywistnij je.
Życie jest wyzwaniem, zmierz się z nim.
Życie jest obowiązkiem, spełnij go. Życie jest grą, zagraj w nią.
Życie jest cenne, zatroszcz się o nie. Życie jest bogactwem, zachowaj je.
Życie jest miłością, ciesz się nią. Życie jest tajemnicą, odkryj ją. Życie jest obietnicą, spełnij ją.
Życie jest smutkiem, pokonaj go. Życie jest hymnem, wyśpiewaj go.
Życie jest walką, podejmij ją. Życie jest przygodą, idź za nią. Życie jest szczęściem, pomóż mu.
Życie jest życiem. Broń go.
Drodzy parafianie, drodzy goście, pragnę złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia wielu radosnych doznań z okazji Świąt Bożego Narodzenia, wspaniałych chwil w każdym dniu Nowego Roku. Przede wszystkim zdrowia, opieki Maryi Królowej Pokoju i dużo cierpliwości do siebie i do świata. Szczęść Boże.
W tę noc przyszli ci najprostsi i najmądrzejsi. Oby w sercach nas wszystkich udało się zachować tę prostotę, która podejmuje życie, jakie jest, i tę mądrość, która zawsze wybiera każde życie. Takie życie warte jest przeżycia. I o to będziemy się modlić, by tak stało się z nami. Szczęść Boże!
Życzę, żebyście w te nietypowe święta mieli okazję spędzić czas z rodziną w spokojnej, ciepłej atmosferze.
Życzę Wam, drodzy parafianie, błogosławieństwa Bożego.
Wesołych świąt.
Życzę Wam, aby Chrystus, który po raz kolejny przychodzi na świat, przyniósł Wam radość i pokój serca.
Drodzy parafianie, życzę Wam pogody ducha na każdy dzień.
Zdrowia! Spokoju duszy.
Życzymy mądrości wypływającej ze Słowa Bożego. Pomyślności w nowym roku.
Żeby nadchodzący rok był lepszy niż miniony.
Radości Wam życzę, że Jezus przychodzi.
Drodzy parafianie i nasi sympatycy, przed nami jakże piękne w swojej wymowie dni. Dzień Wigilijny i Święta Narodzenia Pańskiego. Zewnętrznie przeżywamy trudny czas, czas pandemii i pogoda nas nie rozpieszcza. Tym bardziej więc chcemy przekazać Wam ciepłe i serdeczne świąteczne życzenia. Życzymy Wam świąt przeżytych w bliskości Boga i siebie wzajemnie. Życzymy świąt przepełnionych miłością, którą na świat przynosi mały Jezus. Niech Boże Dziecię obdarzy każdego i każdą z Was obfitym błogosławieństwem, a Wasze serca niech napełni pokojem i prawdziwą radością. Błogosławionych świąt.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia
Wszystkim parafianom i gościom życzymy.
Niech przesłanie Świętej Nocy
daje siłę i oparcie.
Błogosławionych Świąt Bożego Narodzenia. Niech w tę świętą noc Matka Boża błogosławi wszystkich swoją matczyną dłonią.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta cuda, cuda ogłaszają.